Którzy będziemy tak długo pracować, aż wszystkie wykorzystanie swojego potencjału. Zapewnia, że każda decyzja ma na względzie tylko
Może jakby no, sam kiedyś grałem w piłkę, więc zawsze wolałem e, z piłką. Z tym, że akurat tutaj dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć sekund
Wczoraj na Stadionie Miejskim przy Słonecznej Jagiellonia Białystok zorganizowała warsztaty szkoleniowe dla swoich klubów oraz akademii partnerskich w regionie. Spotkanie z trenerami miało służyć wymianie doświadczeń oraz wsparciu mniejszych ośrodków szkolenia piłkarskiego.
Było to oficjalnie, otwarcie. Chcieliśmy dać naprawdę dużo jakości w tym wszystkim.
z murlągiem niż parkietem, no to nie.
No, trenerze, niewątpliwie kilka klubów z Białegostoku i nie tylko skorzysta na takiej prelekcji. Bardzo wartościowa chyba dla, dla trenerów, dla prezesów klubów.
No, jesteśmy otwarci na te sprawy szkoleniowe, bo to jest bardzo ważne. Praca z młodzieżą jest bardzo odpowiedzialna. Jest takie przysłowie, czego się Jaś nie nauczy, to Janek nie będzie umiał. No, zwracamy tu uwagę na dyscyplinę, na kreatywność, na w ogóle na kontakt z rodzicami, rodzic, drużyna, bo często widzi na boisku, jak rodzic stoi i krzyczy wywal, wywal, jakie, jakie wywal. Tego oni muszą uczyć się grać od obrony. Wiadomo, tu trener, będziemy z trenerami rozmawiać na temat techniki, na temat yy, w ogóle charakteru, bo to jest najważniejsze, na temat szybkości, na temat techniki, et cetera, et cetera. No i tu jak Michał powiedział, też powiedział nad intensywnością, bo często jak tu Michał powiedział, wyjeżdża zawodnik od nas na zagranicę i wtedy nie potrafi wytrzymać treningu. Także bardzo się cieszę, że dwadzieścia pięć osób tu przyjechało, którzy pracują znam w akademii. No myślę, że wiele z tego korzystają, to widać po nich, są bardzo aktywni, zadają pytania i o to w tym wszystkim chodzi.
Grał w ataku. Ustawili zespół w fazie atakowania w cztery trzy trzy.
Wszyscy uczestnicy jednogłośnie podkreślają potrzebę organizowania takich spotkań cyklicznie, aby wspólna wymiana doświadczeń i poglądów przyniosła wiele korzyści mniejszym klubom i akademiom piłkarskim, jak również samej Jagiellonii.